Dzień dobry, mam na imię Kinga, a to jest kanał Esa Czyta i ósmy odcinek z cyklu Literacki Wehikuł Czasu, czyli cyklu, w którym przenosimy się w przeszłość i przyglądamy się temu, co pojawiało się na rynku wydawniczym całe lata temu. W poprzednim odcinku z tego cyklu przenieśliśmy się do roku 1870, a tym razem przeniesiemy się do roku 1886. Dlaczego właśnie taki rok? Przyznam się Wam, że początkowo planowałam, że ten ósmy odcinek to będzie odcinek, w którym przeniesiemy się do roku 1901, dlatego że widziałam, że i Wy chcieliście się przenieść do tego 1901 roku, dlatego że to był pierwszy rok, w którym przyznano literacką Nagrodę Nobla. No ale nic straconego, do 1901 roku przeniesiemy się następnym razem, a tym razem 1886 rok. Dlatego, że w ubiegły poniedziałek pokazywałam Wam lwowski pamiętnik pewnej młodej panny właśnie z 1886 roku. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego filmu, w którym dość szczegółowo oglądam właśnie ten pamiętnik z lat 80. XIX wieku, no to koniecznie nadróbcie tę zaległość, no bo jest to piękny kawał historii. Przeglądanie wpisów w tym starym pamiętniku sprawiło, że zaczęłam zastanawiać się nie tylko nad tym, kim są osoby, które te wpisy skreśliły, ale też co działo się wtedy w literackim świecie, właśnie w tych latach 80. No i właśnie dlatego dzisiaj przenosimy się do 1886 roku i pora kończyć ten chyba przydługi wstęp. Zaczynamy. Na początek powieść polskiego pisarza, powieść, która właściwie w 1886 roku już była powieścią znaną. W 1886 roku pojawiła się jej pierwsza wersja książkowa, ale jak to często w tamtych czasach bywało, ta powieść pojawiała się wcześniej w odcinkach w czasopismach. Od 1884 roku do właśnie 1886 roku ta powieść pojawiała się na łamach krakowskiego Czasu, warszawskiego Słowa i Kuriera Poznańskiego. O jakiej powieści mowa? Mowa o Potopie Henryka Sienkiewicza, czyli o drugiej części trylogii, która przenosi nas do połowy XVII wieku. Tak sobie teraz tutaj może zerkam gdzieś poza kamerę, dlatego że mam przy sobie dwa wydania Potopu, które mam w swoich zbiorach. Nie mam wprawdzie pierwszego wydania Potopu, czyli tego wydania z 1886 roku, ale możecie przeglądnąć to wydanie, korzystając z zasobów tej zdigitalizowanej internetowej biblioteki Polona. Link znajdziecie oczywiście W opisie do tego filmu. Henryk Sienkiewicz Potop w wydaniu Państwowego Instytutu Wydawniczego znajduje się w mojej biblioteczce oraz również w wydaniu Państwowego Instytutu Wydawniczego, ale w wydaniu takim, powiedziałabym, zbiorowym dzieł Henryka Sienkiewicza. Kiedyś, dawno temu czytałam Potop właśnie w tym wydaniu. To jest tylko tom pierwszy, tomy są trzy i jest to wydanie z 87 roku, 1987, więc można powiedzieć, tak wiadomo, mniej więcej, że jest to wydanie wydane 100 lat po tym pierwszym wydaniu książkowym. Nakład 50 tysięcy egzemplarzy, a dodatkowo, bo tutaj też widzę, że warstwa taka graficzna odgrywa pewną rolę, okładkę i strony tytułowe projektował Jan Niksiński. Wydawało mi się, że tutaj w środku też są ilustracje, ale chyba się pomyliłam. Za to znalazłam między stronami coś zapomnianego. Proszę bardzo, jakaś stara recepta, poradnia ogólna w Krośnie. Prosimy wypełniać długopisem. No, takie ciekawe znaleziska w starszych książkach, powiedziałabym, że są czymś standardowym. A tutaj ten Potop również w wydaniu Państwowego Instytutu Wydawniczego, to jest Potop wydany w serii Pisma Wybrane. Warszawa, 1987 rok. Ilustracja na okładce, o tym nie miałam pojęcia, Janusz Stanny. Ilustrację Janusza Stannego pewnie widzieliście już nieraz w moich odcinkach z cyklu Z Targu Staroci. Opracowanie typograficzne okładki stron tytułowych Teresa Kawińska. Które wydanie jest tym wydaniem, które lubię bardziej? No oczywiście to. Tych wydań, tych dzieł wybranych, właśnie dzieł wybranych Henryka Sienkiewicza nie lubię i szczerze mówiąc irytują mnie dlatego, że zostały wydane w miękkich oprawach, to raz, a dwa, że tak łatwo przecierają się przy brzegach. Na razie mam te dzieła wybrane, ale pewnie będę powoli myślała nad jakimś ładniejszym wydaniem tych dzieł wybranych, a nawet lepiej zebranych Henryka Sienkiewicza, albo jeszcze lepiej dzieł wszystkich Henryka Sienkiewicza w twardych oprawach, coś takiego by mi się marzyło, więc te pewnie też będą opuszczać moją biblioteczkę w swoim czasie. No dobrze, ale co jeszcze wydano w 1886 roku poza Potopem Henryka Sienkiewicza? I swoją drogą ciekawe, czy te osoby, które wpisały się do pamiętnika z 1886 roku, czytały Potop gdzieś w tych pierwszych latach po jego ukazaniu się. A może, kto wie, może niektóre z tych osób Czytały Potop drukowany w odcinkach w którejś z gazet. Kolejna książka, która zwróciła moją uwagę, książka wydana właśnie w 1886 roku, to Księżniczka. Księżniczka Zofii Urbanowskiej. Nie wiem jak wy, ale ja o tej księżniczce aż do momentu przygotowywania tego odcinka nie słyszałam. Zajmijmy się najpierw Zofią Urbanowską. Zofia Urbanowska to jest pani, która urodziła się w zubożałej rodzinie szlacheckiej. Polska pisarka, która zmarła nieświadoma wybuchu II wojny światowej. Dlaczego nieświadoma? Dlatego, że zmarła 1 stycznia 1939 roku. W międzyczasie, w trakcie swojego życia była nauczycielką na jednej z warszawskich pensji. To była pensja pani Jadwigi Sikorskiej i tak się składa, że w tym samym domu, w którym mieściła się ta pensja, mieszkała też pewnie znana Wam poetka Deotyma. O Deotymie gdzieś tam przy różnych okazjach się słyszało i pani Urbanowska w wieczorkach literackich, w czwartkowych spotkaniach literackich organizowanych przez Deotymę uczestniczyła. Wspominałam o tym, że pani Zofia Urbanowska była pisarką, bo to jest coś, co będzie interesowało nas najbardziej, więc przyglądnijmy się trochę bliżej jej utworom. W swoich utworach ona dość często poruszała takie tematy przyrodnicze i odwoływała się do fantastyki. Na przykład moje zainteresowanie wzbudziła taka opowieść dla dzieci, dla młodzieży Gucio Zaczarowany. To jest opowieść o leniwym chłopcu, który zostaje przemieniony przez wróżkę w muchę. No przyznajcie, coś ciekawego. Ale oczywiście to nie Gucio Zaczarowany został wydany w 1886 roku, tylko wspomniana już chyba przeze mnie Księżniczka. A Księżniczka to jest powieść nagrodzona w konkursie Tygodnika Ilustrowanego, powieść obyczajowa, powieść związana z ideą emancypacji kobiet i powieść właśnie w 1886 roku wydana nakładem wydawnictwa Gebethner i Wolff z takim dopiskiem powieść uwieńczona nagrodą konkursową. Więc jak widzicie, dawniej te przyznawane nagrody no były takie ważne. Teraz też, jeżeli książka otrzymuje jakąś nagrodę, to jasne, że to jest w jakiś sposób wypunktowywane, ale jednak chyba nie w podtytule Podtytule, nie już na stronie tytułowej, bo tam w pierwszym wydaniu jest tak, tytuł Księżniczka, pod spodem powieść uwieńczona nagrodą konkursową, więc była to nagroda bardzo ważna. Zresztą była to powieść swego czasu popularna, wielokrotnie wznawiana, a jeszcze pod koniec XIX wieku przetłumaczona na język francuski. Treścią utworu są losy Helenki Oreckiej, córki zubożałego szlachcica. Wychowana w zbytku, powierzchownie wykształcona, nieprzygotowana do samodzielnego życia, z powodu całkowitego bankructwa ojca musi podjąć pracę zarobkową. Zatrudniona w firmie ogrodniczej należącej do rodziny Radliczów, trafia w środowisko ludzi skupionych na pracy, pozornie oschłych i pozbawionych cech, które ona postrzega jako atrakcyjne. Z czasem dostrzega ich patriotyczną postawę, przejmuje ich ideały i uczy się być wartościowym, samodzielnym członkiem społeczeństwa. Dlaczego właśnie Księżniczka wygrała ten wspomniany już dzisiaj konkurs? Tego możemy dowiedzieć się chyba tylko sięgając po samą powieść. A powieść jest dostępna w pierwszym wydaniu we wspomnianej już dzisiaj przeze mnie internetowej bibliotece Polona, więc jeżeli macie ochotę, macie jakiś wygodny czytnik, może wygodny tablet, to możecie sobie tam tę powieść właśnie w takiej zdigitalizowanej wersji przeczytać i dajcie koniecznie znać, jak tam wasze wrażenia. 1886 rok to jest też rok, w którym światło dzienne ujrzała pierwsza powieść skierowana do młodszych czytelników, pierwsza powieść angielskiej pisarki Frances Hudson Burnett i mowa tutaj o Małym Lordzie. Oczywiście mówię też o tym Małym Lordzie w wydaniu w języku angielskim, bo wydanie w języku polskim pojawiło się nieco później, ale jedynie nieco później, w roku 1889 w przekładzie Marii Zaleskiej i zostało wydane nakładem wydawnictwa znanego Wam już chyba dobrze, Gebethner i Wolff. Poza tym 5 innych osób tłumaczyło już tego Małego Lorda na język polski od tego czasu i ostatnie tłumaczenie to jest tłumaczenie z roku 2022, tłumaczenie pani Joanny Wadas. Moje wydanie Małego Lorda, przygotowane przez wydawnictwo łódzkie w 1990 roku, to jest wydanie w przekładzie Salomei Kowalewskiej. Okładkę i strony tytułowe projektowała Barbara Czerwińska. Mały Lord, tak jak wspomniałam, w interesującym nas dzisiaj roku został wydany w wersji książkowej, ale wcześniej był też publikowany w odcinkach w czasopiśmie. A żeby było ciekawiej, był publikowany w czasopiśmie nie angielskim, ale amerykańskim. W czasopiśmie dla dzieci St. Nicholas Magazine w 1885 roku. I też w opisie do tego filmu znajdziecie link do strony, na której możecie obejrzeć sobie te archiwalne numery właśnie tego magazynu dla dzieci, amerykańskiego magazynu właśnie jeszcze z XIX wieku. I Waszej uwadze polecam szczególnie znajdujące się w numerach tego magazynu ilustracje. Utwór opowiada historię kilkuletniego, ubogiego amerykańskiego chłopca, co już wyjaśniałoby, dlaczego ta powieść w odcinkach ukazywała się właśnie w amerykańskim czasopiśmie, Cedryka, który niespodziewanie wraz z matką zostaje sprowadzony do Wielkiej Brytanii, by zamieszkać z nieznanym, lecz niezwykle bogatym dziadkiem. To bardzo przypomina mi Tajemniczy ogród tej samej pisarki, również powieść zaliczaną do tych najbardziej znanych powieści Frances Hodgson Burnett, właśnie obok Małego Lorda i jeszcze obok Małej Księżniczki, która też gdzieś tutaj na półkach mojej domowej biblioteczki się znajduje. Tajemniczy ogród mogę Wam polecić i to bardzo. Małą Księżniczkę, kto wie, czy nie jeszcze bardziej, bo to jest opowieść, przy której płakałam, jak ją czytałam kilka razy. Małego Lorda jeszcze nie czytałam, ale najważniejsze, że on jest już tak blisko mnie, więc pewnie kiedyś na niego przyjdzie czas. Znowu pomyślałam sobie, że ten 1886 rok w literaturze jest rokiem bardzo ciekawym, ale szczerze mówiąc, ja dochodzę do takiego wniosku przy okazji nagrywania każdego odcinka z tego cyklu Literacki Wehikuł Czasu, więc literatura dla mnie chyba w ogóle jest czymś niezwykle fascynującym. Kolejna powieść, która została wydana właśnie w 1886 roku, to jest powieść dobrze mi znana i powieść, którą bardzo lubię. Ona zawsze przychodzi mi do głowy, jeżeli myślę o powieści przygodowej, jeżeli myślę o takiej powieści przygodowej młodzieżowej. Robert Louis Stevenson, Porwany za młodu. Właśnie w 1886 roku ten Porwany za młodu ukazał się i w wersji książkowej w Londynie, wydany przez firmę wydawniczą Cassell and Company, a także w tym samym roku pojawiał się w odcinkach w tygodniku Young Folks. To jest powieść przygodowa dla młodzieży, jak już Wam tutaj o tym wspomniałam. Powieść, która przenosi nas do Szkocji do XVIII wieku. Robert Louis Stevenson był żywo zainteresowany, nie wiem, czy można być martwo zainteresowanym, no on był żywo zainteresowany historią Szkocji. Był zresztą szkockim pisarzem i też mówi się o tym, że Porwany za młodu to jest powieść oparta na faktach, czyli oparta na pewnych wydarzeniach, które miały miejsce naprawdę, ale o tym to mam wrażenie możecie doczytać już sobie sami. Stevenson żył w drugiej połowie XIX wieku i był wydaje mi się, człowiekiem dość ekscentrycznym i z pewnością żądnym przygód. Dla przykładu, w podróż poślubną, oczywiście ze swoją żoną, wyjechał do nieczynnej kopalni srebra w Kalifornii. Z kolei powieść, również zapewne dobrze Wam znaną powieść Wyspa Skarbów, zaczął pisać pod wpływem zabawy ze swoim pasierbem. Wracamy jednak do Porwanego za młodu. Pierwsze polskie wydanie tej powieści pojawiło się w 1903 roku i ukazywało się w odcinkach w Kurierze Polskim w anonimowym przekładzie. Fascynująca historia. Zresztą ono ukazywało się wtedy pod nieco innym tytułem Dziwne przygody Davida Balfoura. Dalszym ciągiem powieści, i o tym nie wiedziałam, jest Katriona. Katriony nie mam, bo nie wiedziałam, że powinnam ją mieć. Skończyłam czytanie na tym Porwanym za młodu i tyle. To moje wydanie Porwanego za młodu, jeżeli to Was interesuje, to jest wydanie wydawnictwa spółdzielczego z 1986 roku i mam je w przekładzie Jana Meysztowicza. Mam tego Porwanego za młodu w przekładzie Jana Meysztowicza. Opracowanie graficzne Janusz Wysocki. Mamy z przodu mapkę, więc opracowanie graficzne jest opracowaniem takim bardzo szczegółowym. Początki rozdziałów rozpoczynają się od takiej ozdobnej litery. Wiem, że ona też zapewne ma swoją nazwę. Jeżeli jeszcze nie znacie Porwanego za młodu, no to zachęcam Was serdecznie do tego, żeby go poznać, jeżeli będziecie mieli ochotę na coś lżejszego, właśnie coś przygodowego. Swoją drogą o Porwanym za młodu dawno, dawno temu, przed 4 albo i 5 laty, nagrałam na moim kanale krótki film. Była już dzisiaj literatura polska, była literatura angielska, no to może literatura włoska. Literatura włoska za sprawą powieści epistolarnej, czy ja mogę tak powiedzieć? Chyba nie do końca. W każdym razie za sprawą opowieści pana Amicisa, o ile tak wymawia się nazwisko, Serce. Zapewne niektórzy z Was o tym sercu już słyszeli, dlatego że jest to opowieść zaliczana do klasyki literatury dla dzieci. Chyba tak, chyba nic nie pomyliłam. To jest powieść autora, który był wielkim zwolennikiem zjednoczenia Włoch. W języku włoskim ona pojawiła się w 1886 roku, natomiast w języku polskim dość szybko, bo w roku 1887 w tłumaczeniu Heleny Wilczyńskiej, ale tłumaczyła Serce Amicisa m.in. Maria Konopnicka. I kiedy ostatnio odwiedzałam jej dworek w Żarnowcu, to tam też właśnie pojawił się taki egzemplarz Serca Amicisa w jej tłumaczeniu. Jeżeli macie dobry wzrok, to być może widzicie tutaj na oprawie tego mojego serca taki dopisek tłumaczyła Maria Konopnicka, z tym, że niestety to serce, które ja mam, To są jedynie wypisy, a więc nie cała treść tej opowieści stworzonej przez tego włoskiego pisarza. A o czym opowiada Serce i jak to się stało, że ono jest zaliczane do klasyki literatury dla dzieci? Powieść przedstawia rok szkolny 1881-1882 z perspektywy Henryka, ucznia trzeciej klasy szkoły podstawowej w Turynie. Henryk utrwala w formie pamiętnika zdarzenia, które mu się przytrafiły lub których był świadkiem, zdarzenia dotyczące głównie jego samego, jego rodziny lub kolegów ze szkoły. Wydarzenia te, często nawiązujące do historii zjednoczenia Włoch, są pretekstem dla ukazania wartości, którymi główny bohater, a także czytelnicy książki powinni kierować się w życiu. Zresztą ten egzemplarz, który ja teraz tutaj trzymam, to jest egzemplarz, który kiedyś ktoś dostał z okazji pierwszej Komunii Świętej. Kochanemu Mareczkowi w dniu pierwszej Komunii Świętej z najlepszymi życzeniami, abyś coraz bardziej kochał Boga i ludzi. Ciocia Maryla, 19 maja 1985 roku. W takiej pełnej wersji tego serca znajdziecie podział na miesiące, a w obrębie tego podziału na miesiące i fragmenty pamiętnika wspomnianego chłopca i listy, które on dostawał od swojej rodziny, a także takie wstawki zatytułowane opowiadania miesięczne. I to są opowiadania sławiące bohaterskie czyny małych Włochów, małych, małych włoskich dzieci. I wydaje mi się, że w tym moim wydaniu Wypisy Serce mam właśnie te opowiadania miesięczne, bo widzę tutaj opowiadania, rozbicie okrętu, tutaj wcześniej coś zatytułowane Od Apeninów do Andów, więc wydaje mi się, że to będą te opowieści o młodych Włochach. I widzę też, że mam tutaj ilustracje. To są ilustracje, no właśnie czyje? Czyje to są ilustracje? Niestety Wam nie powiem, bo nie mam na ten temat żadnej informacji. No dobrze, kilka tych książek wydanych w 1886 roku już Wam przedstawiłam. No to pora poświętować. Poświętujemy urodziny trzech osób urodzonych w 1886 roku. Pierwsza z nich urodziła się 24 lipca w Tokio, więc wkraczamy na tereny mi zupełnie literacko obce. Będzie mowa o takim pisarzu Junichiro Tanizaki. Być może niektórzy z Was o nim słyszeli, dlatego że to jest japoński pisarz, który w połowie lat 60. XX wieku, w 64 roku, jeżeli ma być już bardzo dokładnie, był kandydatem do literackiej Nagrody Nobla. Pochodził ze zubożałej rodziny kupieckiej i choć rozpoczął studia na Wydziale Literatury Japońskiej Cesarskiego Uniwersytetu Tokijskiego, to trochę ze względu na pieniądze, a trochę ze względu na własny brak chęci tych studiów nie ukończył. No ale w każdym razie w swoim życiu fascynował się Zachodem i dlatego w jego twórczości dostrzegalne jest takie ciekawe połączenie tego zachwytu nad Zachodem z zachwytem nad lokalnymi tradycjami, bo te chwile, w których on bardziej zachwycał się Zachodem, mijały, czyli raz zachwycał się bardziej, innym razem skłaniał się ku otoczeniu mu bliższemu. Niektórzy nawet w jego twórczości dostrzegają wpływy twórczości Oscara Wilda. W każdym razie za jego debiut uznaje się takie opowiadanie z 1910 roku Tatuaż. To jest opowiadanie o artyście, który marzy o namalowaniu, wytatuowaniu obrazu na ciele pewnej pięknej dziewczyny. Mnie z kolei bardzo zaintrygowała inna opowieść Tanizakiego, Niektórzy wolą pokrzywy. Zresztą część tych opowieści Tanizakiego swego czasu wydał w Polsce Państwowy Instytut Wydawniczy, więc jeżeli sprawdzicie w drugim, trzecim albo i czwartym obiegu, to pewnie opowieści Tanizakiego, czyli tego japońskiego pisarza, znajdziecie. Niektórzy wolą pokrzywy z 1929 roku to powieść uważana za najlepszą w dorobku pisarza. Jej bohaterem jest mężczyzna pod wieloma względami podobny do samego autora. Zachwycony początkowo Zachodem, powoli przychyla się ku trwałym wartościom wyniesionym z okresu dzieciństwa. I właśnie ta powieść Niektórzy wolą pokrzywy w Polsce została wydana przez Państwowy Instytut Wydawniczy w 1972 roku, łącznie z dziennikiem szalonego starca. Byliśmy przez chwilę w Japonii, no to teraz przenieśmy się do Ameryki, dlatego że 1 grudnia 1886 roku urodził się Rex Stout, amerykański pisarz, czyli pisarz pochodzący ze Stanów Zjednoczonych, jeszcze może tak dla jasności. Autor powieści detektywistycznych. Być może niektórzy z Was o nich słyszeli, ale przypuszczam, że jednak w większości będzie to dla Was pewna nowość. Autor powieści detektywistycznych, których bohaterem jest, uwaga, monstrualnie otyły detektyw Nero Wolfe. Wiem, że sam detektyw może przyciągnąć Was do tych powieści detektywistycznych, dlatego od razu zaznaczę, że niestety nie wszystkie powieści detektywistyczne z tego cyklu zostały przetłumaczone na język polski, a jeżeli zostały, to też często robiono to z tego, co zdążyłam się zorientować, niedbale i zdarzały się spoilery już na okładkach tych kryminałów. Na przykład pierwsza opowieść z tym detektywem w roli głównej na rynku amerykańskim pojawiła się w 1934 roku, a w Polsce dopiero w roku 2010 za sprawą wydawnictwa dolnośląskiego i jest to wydanie, no delikatnie rzecz ujmując, niepolecane. Tytuł Zabójcza gra. Niektóre też z tych opowieści o detektywie były publikowane na naszym rynku na początku lat 90. w takiej serii Crime Classic. Sam autor tych powieści detektywistycznych wstąpił do marynarki wojennej i służył przez 2 lata, o ile dobrze pamiętam, na jachcie prezydenta Roosevelta. A kiedy służbę swoje już odsłużył, zajął się pisaniem właśnie tych powieści detektywistycznych. Poświętowaliśmy już urodziny dwóch panów, no to na koniec poświętujemy jeszcze urodziny pewnej pani, amerykańskiej pisarki i dziennikarki, która jednak będzie interesowała nas dzisiaj przede wszystkim ze względu na swoją matkę. Rose Wilder Lane urodziła się 5 grudnia 1886 roku i była córką Laury Wilder. Rose Wild Lane namówiła matkę do spisania wspomnień z jej dzieciństwa, z młodości i wydania tych wspomnień w formie książki. Tak się stało, że książka, właściwie cała seria tych opowieści zyskała sławę, spory rozgłos, również za sprawą serialu Domek na prerii, bo ten serial został stworzony właśnie na podstawie tych wspomnień matki, pani, o której teraz mówię. Ta książkowa seria nosiła tytuł Domek i była to fabularyzowana autobiografia, w której jej autorka wspominała o swoich dziecięcych i młodzieńczych podróżach przez prerię XIX-wiecznej Ameryki. Dajcie znać, jeżeli ten serial Domek na prerii kojarzycie, jeżeli go oglądaliście. Ja go nie oglądałam, jedynie znam go ze słyszenia i nie przypuszczałam, że za sprawą tego 1886 roku dokopiemy się wspólnie aż do Domku na prerii, czyli właściwie do serii książek Domek. No, okazuje się bowiem, że gdyby nie Rose Wilder Lane, matka, czyli Laura Wilder, nie spisałaby tych swoich wspomnień. I słuchajcie, to była już ostatnia z ciekawostek, które przygotowałam na dzisiaj w ramach tego dzisiejszego ósmego odcinka z cyklu Literacki Wehikuł Czasu. Odcinka, w którym przenieśliśmy się do roku 1886.
W kolejnym odcinku już na pewno na 100% przeniesiemy się do roku 1901, bo jest to też odcinek, który od dłuższego czasu mam w planach. Dajcie koniecznie znać, czy coś jeszcze związanego z tym 1886 roku przychodzi Wam do głowy. Jeżeli możecie polecić jakieś dobre wydanie książek, o których dzisiaj wspomniałam, to również będę za to wdzięczna w swoim imieniu i w imieniu innych osób, takich jakichś szczególnych wydań poszukujących. Zachęcam Was do śledzenia mnie w moich mediach społecznościowych, na Facebooku, szczególnie na Instagramie. No i do zobaczenia w najbliższy czwartek w kolejnym odcinku z cyklu Z Targu Staroci.